Witam Państwa bardzo serdecznie. Cóż to się będzie dzisiaj działo na kanale Króla Pustkowia? Ludzie drodzy, jaka wielka tragedia, słuchajcie, się wydarzyła znowu. Czemuście tak mało dali panu Jurkowi tych pieniążków? Tylko 200 milionów w ogóle zostało zebranych przez jeden dzień. No to ja nie wiem, to może się powinien pojawić jakiś tam Kaszpirowski, Adin, dwa, tri i nie ręce, które leczą, jak to było kiedyś, starsi widzowie pamiętają, jakie to szopki się działy w telewizji polskiej. Już nie ręce, które leczą, tylko ręce, które biorą i ręce, które dają. Wszyscy wychodzimy, dajemy tutaj, prawda? Ciężko wypracowany dochód państwa polskiego, polskiego podatnika przekazywany na bandytów i przestępców. Cała ta szopka z tą wielką orkiestrą świątecznej pomocy, tudzież wielkie okradanie ślepych Polaków trwa jeszcze w najlepsze, bo zliczane są te wszystkie aukcje, te wszystkie datki, te wpływy, te przelewy na konto. W tej chwili zebrano dopiero 200 milionów, 200 milionów żeście dali panu Jurkowi. W zeszłym roku było prawie 300 milionów. Pani Natalia też zbiera 10 milionów, tam za niedługo sobie uzbiera i będzie też miała i tam przekaże czy nie przekaże. Wszystko wskazuje na to, że tam ludzie zamarzną, zanim ona cokolwiek przekaże, ale ona zbiera, bo tam zamarzają. A pan Jurek zbiera, bo w Polsce nie ma na szpitale, widzicie, pieniążków i trzeba tutaj dać te pieniążki, zabrać Polakom, zorganizować imprezy, przywłaszczyć sobie czas antenowy we wszystkich telewizjach systemowych, prawda, zarobić na reklamach, zarobić na organizacji tych wszystkich imprez w Polsce, które się odbyły przy okazji tego teatrzyku wośpowego. To są potężne pieniądze, ludzie drodzy. Gdyby te pieniądze tylko jednego dnia przeznaczyć na pomoc NFZ-owi, to natychmiastowo służba zdrowia przynajmniej odrobinę by podniosła łepetynę do góry, a tu się okazuje, że nie dość, że zamykane są porodówki, to dodatkowo jeszcze, drodzy Państwo, kwoty wydawane na posiłki uległy, wyobraźcie sobie, okrojeniu, bo w tej chwili ta kwota tego posiłku w szpitalu, jak sobie właśnie niedawno czytałem, to już jest 20 zł dziennie, czyli takie minimalne wyżywienie, jak traficie do szpitala, to i tak będziecie jeszcze musieli kupić żywność z Mercosuru, bo wam to tu wjedzie za niedługo. Bo pan Donald zdecydował, że trzeba 4 zł jeszcze zabrać z tej kwoty wydawanej na posiłki w szpitalach dla chorych Polaków. Podejrzewam, że dla chorych czerwono-czarnych i dla bohaterów czerwono-czarnych, no to wszystko się zawsze znajdzie i wszystko jest oczywiście w jak najlepszym porządku, bo my tutaj zbieramy, bo my tutaj pomagamy. Ale jak nie dacie panu Jureczkowi tyle, ile tam ma sobie zarobić na tym, no to pan Jureczek i tak zdecyduje, że za niedługo będziecie mieli podatek w kebabie. No i co? No i wszyscy wiadomo tam z tej części ludzi sympatycznych, no to lubią sobie kebaba tam wcisnąć, prawda, no bo kebab to jest fajna sprawa. Więc będzie podatek w kebabie za niedługo, to już nie będzie tak, była złotówka do kawki na Orlenie, to będzie podatek, słuchajcie, w kebabie, w kepsie. Kepsy są w ogóle fajne i kepsy, wydaje mi się, też powinny być promowane przez Wielką Orkiestrę Świątecznej naszej sympatycznej pomocy, tylko my pomagamy wszystkim, tylko sobie pomóc, drodzy Państwo, nie możemy. I teraz nasz wybitny kardynał Rysiek, słuchajcie, Rysiek to jest bardzo fajny facet. Jest bardzo fajny, jest bardzo uczynny w ogóle, ja o nim wielokrotnie robiłem materiały na kanale i Rysiek dostał dramatyczną wiadomość, słuchajcie, z Ukrainy. Wyobraźcie sobie coś takiego. Rysiek dostał taką wiadomość z Ukrainy, że to się wszyscy chyba załamali, bo Rysiek jak przeczytał wiadomość z Ukrainy, no to tu naprawdę wszyscy płakali, słuchajcie. Metropolita krakowski Grzegorz Ryś napisał list, który jest odczytywany podczas mszy w archidiecezji krakowskiej w niedzielę 25 stycznia. Dzisiaj nad ranem, 24 stycznia, dostałem od arcybiskupa kijowsko-halickiego Światosława Szewczuka. Widzicie, to jest Światosław już, to nie jest byle kto. Tu mamy tylko polskiego Rysia, a tam jest Światosław, czyli ktoś stojący wyżej w hierarchii. Następującą wiadomość: przeżyliśmy kolejną piekielną noc. W Kijowie jest minus 10 stopni. Ludzie, minus 10 stopni, to ja nie wiem. Nawet nie wyglądam za okno, bo tutaj jest chyba więcej. Najbardziej ucierpiał nasz lewy brzeg. Walka o życie, ciepło i światło trwa. Widzicie, trwa walka o ciepło i o światło. Światosław i Natalia też zbiera za chwilę 10 milionów, ale chyba jak uzbiera może za miesiąc, to ewentualnie coś tam zostanie kupione. Wiadomości towarzyszyła grafika przedstawiająca setki pocisków wystrzelonych tej nocy w stronę Kijowa i on to wszystko pokazał na mszy. Ludzie, i tutaj zapytał ukraińskiego arcybiskupa, jak można pomóc? Jak można wam jeszcze pomóc, widzicie? Jak wam jeszcze można pomóc? Zapytał arcybiskup, jak ja wam mogę pomóc, co ja wam mogę dać? Przecież już wszystko ten naród rozdał, ale w imię czego, drodzy państwo? W imię obowiązku moralnego żeśmy to zrobili. To nie jest tak, że to było tam dawane, bo tak sobie ktoś zażyczył, zewnętrzne lobby na przykład, żeby w nieskończoność wspierać zdemoralizowany naród czerwono-czarny, zamiast udzielać tam lekcji katechizacji, pokory, bo tutaj nie będziemy mówili o pomocy bezwarunkowej komuś, kto na taką pomoc w gruncie rzeczy nie zasługuje, bo to jest naród niewdzięczny. W taki sposób się w ogóle nie pomaga, a już z całą pewnością nie pomaga się w taki sposób, żeby własny naród wykrwawić, zdewastować i poniżyć, a następnie później oficjalnie powiedzieć, że mamy do czynienia ze swego rodzaju obowiązkiem moralnym.
Gdzieś na początku i na końcu ma to wszystko wymiar moralny. Nie ustawiajmy sprawy w taki sposób, że to, co się dzisiaj dzieje, to jest Takie pomagactwo Ukrainie. My to robimy po pierwsze ze względu na nasze bezpieczeństwo, bo chcemy Ruska daleko trzymać od naszych granic. Po drugie, robimy to ze względów etycznych, bo chcielibyśmy, żeby kiedy ktoś będzie bombardował, mówię do tego pana Krystiana, czy jak pan ma na imię, twój dom, człowieku, kiedy ktoś będzie atakował twoją żonę i twoje dzieci, żeby ci ktoś pomógł. Więc mi przestaje być do śmiechu, kiedy widzę te zdjęcia i nie zadawałbym takich tak sformułowanych pytań akurat. Ktoś zadał, ja odpowiedziałem, ale uważam, że to nie jest, ale uważam, że to jest trochę nie okej, bo my robimy to także po to, żeby zwiększyć pewność, że jeśli jego żona, jego córka, jego dzieci będą atakowane, to ktoś na świecie gdzieś powie, dobra, to pomagamy.
Miał prawo takie pytanie zadać.
Ale tutaj Światosław Szewczuk przekazał, że potrzebne są generatory dużej mocy i mobilne stacje cieplne do autonomicznego oświetlania oraz ogrzewania obszarów Kijowa, w których panuje niska temperatura. Nie możemy pozostać obojętni, dlatego zarządzam, aby w całej archidiecezji cała składka z niedzieli 1 lutego została przeznaczona na pomoc dla Kijowa. Wiem, tydzień wcześniej jest Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, którą hojnie wspieracie. Mimo to mam odwagę prosić was o równie wielką wspaniałomyślność i hojność. Tu chodzi o życie, o sprzęt, a sprzęt, o którym jesteśmy proszeni, nie jest tani. Ofiary można przekazywać wprost na konto Caritas z dopiskiem Kijów. Pierwszy generator ufunduję osobiście. Więc już się wszystko, drodzy Państwo, wymieszało całkowicie. 8 lutego parafianie mają otrzymać informację o wysokości zbiórki i sprzęcie, który zostanie kupiony za zebrane pieniądze. A więc mamy kolejną akcję pomocową dla Kijowa, bo oni się obudzili, słuchajcie, w styczniu, a w zasadzie już na koniec stycznia, bo już mamy prawie luty, oni się obudzili, że tam zima przyjdzie, słuchajcie. Zima przyjdzie, oni nie byli przygotowani, a oligarchowie tam to nie wiedzieli, że może trzeba pomóc własnym obywatelom, własnemu narodowi. No bo ja rozumiem, że to jest cierpienie, to jest zgroza wojny i tam się dzieją rzeczy bardzo nieprzyjemne. No ale jak wiemy, drodzy Państwo, jak my tego nie będziemy tu wspierać, no to oni tutaj nam przyjdą, a jak nam przyjdą tutaj ruskie, no to zrobią nam rzeczy jeszcze gorsze, bo wiemy, że zrobią nam jeszcze rzeczy gorsze, chociaż to my sobie zrobiliśmy gorsze rzeczy w ogóle niż można sobie wyobrazić, słuchajcie, to myśmy sami skazali siebie na ten los. I teraz cała ta oficjalna informacja, że my pomagamy, bo my liczymy na to, że jak nam się coś stanie, to nam tutaj też przyjdzie i nam też ktoś pomoże. No nam na pewno nikt nie pomoże, a dlaczego mówię, że nam nikt nie pomoże? Bo nikt nam nigdy na kartach historii nie pomógł. Byliśmy na kartach historii tylko dojeni przez ten zdemoralizowany Zachód, a teraz przez czerwono-czarnych, którzy są sympatycznie jakoś wspierani przez Zachód, ale tylko rękoma polskiego podatnika, więc nie liczcie na to, że ktokolwiek tutaj przyjdzie z pomocą. I oni nie byli przygotowani, słuchajcie, do tej całej zimy. Nie wiedzieli, że tam dojdzie do takiej sytuacji, nie wiedzieli, kogo mają poprosić o pomoc, bo nie poprosili Niemców, nie poprosili Stanów Zjednoczonych, bo Trump to by im powiedział, że mają sobie iść tam nie wiadomo gdzie. Nie wysłał ten, prawda, Ukrainiec listów do innego biskupa, tylko do polskiego, żeby tutaj zebrać jeszcze troszkę pieniążków. No jak mówię, no i jest luty, drodzy Państwo, a tam zamarzają wszyscy. Jest luty, za chwilę będzie marzec, za chwilę będzie wiosna i wszyscy zapomną znowu o tym, że rozdali własne pieniądze I nawet nie wiedzą, gdzie te pieniądze się podziały, bo tutaj w tym państwie to już naprawdę wszystko dzieje się tak, że mówi się nam oficjalnie, że to jest konieczne, że to jest potrzebne, ale tylko i wyłącznie twoim kosztem oczywiście, bo to, że oni rozdają te pieniądze, no to ja rozumiem, że w pewnych okolicznościach pomoc jest niezbędna, ale w innych okolicznościach, takich okolicznościach, w jakich teraz jesteśmy, to mamy do czynienia z sytuacją, że ta pomoc przechodzi już generalnie rzecz biorąc ludzkie wyobrażenie, bo to jest zwykła rzecz biorąc naiwność. I teraz wyobraźcie sobie, że tutaj mówimy tylko o Kijowie, ale przecież nie cała Ukraina jest objęta konfliktem. Nie cała Ukraina, a zatem można generalnie prosić o wsparcie i o pomoc ludzi, którzy jeszcze żyją przecież na Ukrainie, którzy podobno tam pracują, którzy generują jakiś dochód w tym zdemoralizowanym, skorumpowanym państwie, w którym się kradnie chyba bardziej i więcej niż we wszystkich krajach Afryki, bo tak to wygląda, ale oni przychodzą ostentacyjnie tutaj w dalszym ciągu, słuchajcie, prosić o pomoc po 4 latach, blisko, bo to już za niedługo będzie, trwania tej bezużytecznej wojny, bo ta wojna nie prowadzi do niczego, do czego ona ma prowadzić. To jest teraz sztuczne utrzymywanie konfliktu, żeby z jednej strony odwracać uwagę, a z drugiej strony oczywiście celem podstawowym, głównym tej wojny było wyrwanie Donbasu ze starej macierzy sowieckiej, bo Stany Zjednoczone sobie chciały zrobić doskonały interes. I teraz Stany Zjednoczone już wiedzą, że tego Donbasu nie otrzymają, bo czerwono-czarni sobie rady nie dadzą w tym systemie. Trzecia wojna światowa, gdybym miała do niej dojść, no to oczywiście jest niekorzystna dla interesów globalistów na całym świecie, więc do tego nie dojdzie, a pan Trump się wycofał na swój lotniskowiec i ma to wszystko gdzieś i z takim bałaganem nas po prostu tutaj zostawili. Ale ja myślę, że to jest kapitalna informacja, jeśli chodzi o kwestię, prawda, rozpoczęcia tygodnia. To tyle z mojej strony. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Hej!